Hello, hello, witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dziś zamknijcie na chwilkę oczy i przywołajcie teraz smak gruszki, ponieważ dziś mam Wam do zaproponowania cudną drażetkę o nazwie S L D. Bardzo brzydka nazwa, ale jest to skrót od slajd, czyli tego poślizgu, jaki gwarantuje nam skład i zalety właśnie tej drażetki. Ta drażetka, moi drodzy, kuracja miesięczna, w takim optymalnym, y, stanie Twojej mazi stawowej czy ruchomości stawów, to wystarczy raz dziennie o godzinie piętnastej. Taka ciekawostka, że jest to wszystko połączone z biorytmami. To jest też przepiękna wiedza pochodząca z medycyny chińskiej. Wiele tego znajdziecie u mnie na kanale. Yy, wiedza o A P L Go. Jest taki właśnie fanpage, nie tylko playlista. O, dobra. Co do slajda, moi drodzy. Slajd kosztuje sto dwadzieścia pięć złotych. W każdym opakowaniu jest trzydzieści drażetek i tak jak już wspomniałam, ma smak gruszki. I ten smak, kochani, i ten skład, i ta cała kompozycja, i ten ładunek ujemny, i ten element i aspekt oczyszczania daje nam takie zalety. Poprawę ruchomości stawów, stymulowania produkcji mazi stawowej. Kochani, podkreślę słowo stymulowania. Ten skład ma na celu przywrócić komórkę do równowagi i pozwolić jej pracować. Pozwolić jej aktywizować odbudowę i wzmocnienie ścięgien, więzadeł i skóry. To widać, ponieważ pomaga stymulować syntezę kolagenu i elastyny. Zapobiega procesom niszczenia chrząstki kości i stawów, kręgosłupa, ścięgien i więzadeł. Pomaga też aktywować proces ich regeneracji.
I tutaj się chwilkę, moi drodzy, zatrzymam, ponieważ u mnie na kanale znajdziecie bardzo wiele różnych, różnej wiedzy na temat drażetek, wywiadów, w których uczestniczy Żana Colonetics. I to właśnie jej przygoda zaczęła się od tego produktu, gdzie Żana praktycznie była w takim stanie, że jak usiadła na krześle przed komputerem, to wstać sama nie mogła. Trwało to bardzo długo, młoda kobieta. W odpowiedzi przyszła jej przyjaciółka, która miała dokładnie tę samą, ten sam problem, tylko po prostu po schodach nie mogła chodzić. I ta drażetka przywróciła obie panie. Jedną nie pamiętam, szczerze powiem, ale Żana, Żanie zajęło to trzy miesiące. Uniknęła operacji i mamy naprawdę wiele takich osób, które uniknęły operacji. Tu do tego slajda oczywiście z uwagi na to, że S T P zmniejsza te obrzęki i stany zapalne, proponowałabym te dwie drażetki. Co jeszcze natomiast robi slajd? Pomaga zahamować procesy zapalne, obrzęki stawów i tkanek okołosławowych. Zapobiega procesom demineralizacji tkanki kostnej. Przyspiesza proces wzrostu kości i stawów po urazach, złamaniach i interwencjach chirurgicznych. Czyli zobaczcie, kochani, jak ogromny zakres działania i spełnienia waszych potrzeb. W odpowiedzi przychodzi tutaj slajd. Czy mieliście jakieś wizyty niemiłe? Bo to chyba dla nikogo nie jest miłe, kiedy ma sprawy chirurgiczne, dentystyczne, czy dla ludzi z jakimiś urazami, urazami, połamaniami, czy problemy właśnie z tą mazią stawową, ile tego jest, kochani, czy wiązadła, czy ścięgna, żeby je wzmocnić, czy żeby odbudować te ścięgna, wiązadła i skórę, która naprawdę jest bardziej gęsta, czy by przywrócić tą ruchomość stawów. Na to wszystko, kochani, składa się przecudna niemalże, jakże mądrze przemyślana, bo oparto o ajurwedę, sześć tysięcy lat wiedzy, która przede wszystkim ma, kochani, zapobiegać. To jest właśnie taka linia. Gdy jesteś z tą linią za pan brat, gdy masz tę apteczkę Pana Boga w domu, to uwierz mi, że to jest ta medycyna, która zapobiega. Kiedy tylko oczyścisz swoje ciało, kiedy tylko przywrócisz je do poziomu równowagi, to później tylko spontanicznie będziesz sięgać do apteczki, bo coś cię przywoła i na bieżąco, tak jak w domu, każdego dnia trochę posprzątasz i nie będzie tak, że za miesiąc, dwa czy trzy, bo wiecie, to jest tak.
Twoja koleżanka każdego z dnia zjada tabliczkę czekolady. Ty spotykasz się z nią raz w miesiącu, raz na kwartał. Taka jest wasza relacja. I w sumie domownicy i ona za wiele nie zauważają zmian. Jedynie może trochę portki cisną i zakładam dresy. Ale ty spotykasz się z nią po trzech miesiącach, a że jesteś jej prawdziwą przyjaciółką, mówi, mówisz do niej: kochana, co się stało? Jesteś chora? Tak przytyłaś. I tak właśnie, kochani, te wszystkie nierównowagi w naszym ciele się odbywają. To bardzo rzadko. Praktycznie jest to niemożliwe, żeby, ja chyba że jest to jakiś uraz zewnętrzny, natomiast latami pracujemy na zawał w głowie, w mm, tych momentach, kiedy decydujemy się na to, co wkładamy do ust, w emocjach, na jakie sobie pozwalamy. To wszystko ma wpływ. Dlatego, kochani, dzwońcie do nas. Każdą osobą opiekujemy się kompleksowo. Drażetki są jednym z elementów. Prowadzimy Was z miłością i naprawdę ogromną radością i satysfakcją. Wracając do kompozycji, bo się rozgadałam, yy, slajda. Jest tam liść zielonej herbaty. Wiemy dokładnie, że liść zielonej herbaty zawiera szeroką gamę witamin z grupy B, C, P, P P, K i tym podobne. W liściach herbaty jest więcej witaminy C niż w soku pomarańczowym. Te liście zawierają dużo potasu, fluoru, miedzi, jodu, cynku. W przepisach ludowych stosuje się w celu zapobiegania na przykład miażdżycy, chorobom serca, naczyń mózgowym, obniżenia ciśnienia krwi i spowolnienia procesu starzenia. To tylko jedna z propozycji, jedna z niewielkich cegiełek, które składają się na cały slajd. Mamy tutaj gruszkę, stąd smak, która jest owocem niemal idealnym, kochani, idealnym. Posiada zbilansowaną zawartość wapnia, magnezu, żelaza, fosforu, witaminy C, E, B dwa, B sześć. I to właśnie korzystnie wpływa na stan kości. Bogaty spław te, skład tego owocu pomaga łagodzić stany zapalne stawów, pomaga zwalczyć osteoporozę. I kochani, tak jak tutaj <laughs> siedzę w tym studio, tak mnie zalewa po prostu ślinotok, jak tylko myślę teraz o tym, że byłaby gruszka w domu, to ten głośnik zostałby wyłączony i poszłabym konsumować, ale nie mam.
To lecimy dalej. Może jeszcze łyk wody, bo święta woda zawsze zdrowia doda, a tajemnica jest taka, że ta draże, te drażetki są też dla ludzi, którzy naprawdę nie, nie potrafią, nie lubią pić wody. Te drażetki przyprawiają tak ciało równowagę, że tutaj samoistnie człowiek szuka ciągle buteleczki, szklaneczki i rzeczywiście nie żłopie tej wody, tylko ma ochotę co jakiś czas się nawodnić. Okej. Mamy tutaj też imbirek. Och, ten imbir. Cudowne działanie kurkuma, imbir, kochany. To święte rośliny. I obie są tutaj właśnie w slajdzie. Imbir działa ochronnie, oczyszcza, rozgrzewa, łagodzi stany zapalne, zawiera minerały, witaminy, aminokwasy niezbędne dla osób cierpiących na reumatoidalne zapalenie stawów. Kurkuma łagodzi ból, zmniejsza obrzęki stawów przy właśnie tym reumatoidalnym zapaleniu. Badania natomiast nad kurkumą potwierdziły, że pacjenci z chorobą zwyrodnieniową stawów, którzy dodali korzeń kurkumy do swojej codziennej diety, zaczęli więcej się ruszać. No, kurkuma wiemy, że tutaj akurat jest podkreślony ten aspekt jej działania, natomiast on jest znacznie szerszy. Mamy też tutaj, kochani, lukrecję, którą uwielbiam. Uwielbiam smak lukrecji. I ta lukrecja, kochani, taka niewinna roślinka, ale co ona robi? Ona zwiększa elastyczność naczyń krwionośnych. Jest wskazana przy zaburzeniach metabolizmu lipidów, wysokim poziomie cholesterolu i innych objawach miażdżycy. To na tyle, kochani, ta formuła składników najbardziej przydatnych w utrzymaniu zdrowych stawów. Tak właśnie, to jest slajd. On nie tylko poprawia funkcjonowanie naszych zdrowych stawów, ale także spowalnia tą degenerację tkanki łącznej, a zatem jest bardzo przydatny każdemu, kto chce zachować zdrowe stawy i utrzymać aktywny tryb życia. Pozwól swojemu ciału rozwijać się, wspieraj je. Pomyślna regeneracja przy slajdzie. Pomyślna, kochani, i nie tylko pomyślna. Ona jest przyjemna.
Weź sobie slajda po takim nadmiernym wysiłku fizycznym albo codziennej aktywności i doświadcz tego, jak to działa. Kochani, gdyby ktoś z Was zarezonował dziś z tym slajdem, to oczywiście, jeśli ten film otrzymałeś od jakiegoś cudownego podopiecznego, to zgłoś się do niego, bo to od niego dostałeś tę dobrą informację. Jeśli natomiast znalazłeś ten filmik u mnie na kanale albo ktoś wyślał, wysłał Ci, bo jest moim znajomym, serdecznie Cię zapraszam do kontaktu. Wyślij hasło S L D na numer pięćset jeden czterysta trzydzieści dwieście osiemdziesiąt jeden, a ja i Grzegorz się Tobą zaopiekujemy. No to co? Slajd, komfort, swoboda ruchu. Do pierwszego kontaktu. Trzymajcie się, hej!